Cześć, dzień dobry, witajcie w odcinku z Project Heroes i w tym odcinku pokażę Ci wszystkie kody, które są obecnie do tej gry, więc realizuj sobie je. Więcej kodów znajdziesz na mojej stronie internetowej, link do niej znajdziesz w komentarzu, tam są też in-, kody do innych trybów. Zacznijmy od pierwszego kodzika, który mamy. Release, kody, w-, jak, jak te kody realizować? W, pra-, w prawym dolnym rogu macie, wpisujecie. Confirm i co dostajemy? Nie jest podane, kurka, ale coś mi się zmieniło, mam dziesięć dolarów, nie wiem, czy to coś, coś daje. Kolejny kodzik, five K likes. Co on mi dał? Okej. Nie wiem, co to do, co dostajemy. Czekajcie, czy może tu te-, teraz już coś dostaniemy? Czekajcie, mam dziesięć dolarów. Nie wiem, słuchajcie, co te kody dają. Dobra, mamy kolejny, tak naprawdę. Unrelolich. Okej, dostałem H P, staminę? Kurka, nie wiem. Ej, co ja dostaję za to? Szczerze mówiąc, nie wiem, ale jedziemy. Okej, ten kod też dostaliśmy. dwadzieścia pięć k lajków. Słuchajcie, no nie mam pojęcia, co dostajemy dzięki temu, że te kody tutaj realizujemy. Mam nadzieję, że coś dobrego, chyba że w ekwipunku co, co, coś jest. Na razie zrealizujmy sobie te wszystkie kodziki, jak widzicie, które wpisuję. Tak jak mówię, tego jest bardzo dużo i te wszystkie kody są na tej stronie. Link w komentarzu. Weźcie sobie to, przepiszcie. Bardzo dużo tu tych kodów realizujemy. Zrealizuję wszystkie te kody i zobaczymy, czy ja coś dostanę dzięki temu. Szczerze mówiąc, to nie mam pojęcia. Mam dopiero drugi poziom. Tak szczerze mówiąc, jeden milion visits. Dobra, mamy wszystko. Kody zrealizowane. I teraz tak, pytanie tylko, tu jest jakiś H D. Czy ja, co ja dostałem dzięki tym kodom? Tak szczerze mówiąc, to ciężko mi powiedzieć. Są jakieś kody, nie jest napisane, co te kody robią. Ej, ktoś coś do mnie rzuca prawdopodobnie. A nie, to dym jest. Extreme Villain Loose? Co tu się dzieje? No ale słuchajcie, no i co ja mam z tymi kodami tutaj? Ktoś mi coś powie? Gdzie, co i jak? Gdzie te kody są? Load Heavy Rock. Okej, dostaliśmy jakieś tutaj Zero Gravity Park. No i co? Tak wyglądają kody do tej gry. Co, co dzięki tym kodom mamy? Pra-, może jakieś dodatkowe role w sklepach, tak mi się wydaje. Natomiast nie wiem dalej, co one, co one nam tutaj powodują. No ale to tyle. Do zobaczenia. Trzymaj.